Po raz pierwszy w historii we Lwowie wystawiono operę Turandot Pucciniego. W związku z wprowadzeniem na Ukrainie lockdownu w weekendy przedstawienia odbywają się w tygodniu. Premierę dedykowano lekarzom walczącym z pandemią.
В ці важкі часи.
W te ciężkie czasy dla nas, dla naszego teatru, dla wszystkich artystów to jest bardzo ważne, że mamy możliwość nadal tworzyć, a zwłaszcza w tym roku, kiedy obchodzimy 120-lecie naszego teatru.
Для нас, для нашого театру і, в принципі, для всіх митців, для нас то дуже важливо, що ми маємо нагоду творити. І
Do współpracy przy operze zaproszono twórców z Polski, Włoch, Argentyny i Grecji. Przedstawienie wyreżyserował znany polski reżyser Michał Znaniecki. Stroje zaprojektowała Małgorzata Słoniowska. Po raz pierwszy w teatrze próby odbywały się przez internet. Reżyser osobiście był we Lwowie tylko 3 dni.
Режисер зміг приїхати всього на 3 дні до Львова, знайти щілину у своєму робочому графіку.
Gdy przyjechał, sprawdzaliśmy, czy można prowadzić próby w trybie online. Okazało się, że to się udaje. Dla reżysera też to było odkrycie.
І як він сам говорив нам в інтерв'ю, те, що цей його приїзд – це змога переконати.
Był zadowolony, że przedstawienie odbędzie się mimo pandemii.
Autorem scenografii jest Włoch Luigi Scoglio. Widzowie mogli poczuć atmosferę dawnych Chin.
В цьому спектаклі я виконую роль Понга, головного кухаря, придворного
W tym spektaklu gram Ponga, głównego kucharza oraz pomocnika ministra. W tych kostiumach czujemy się swobodniej, bo makijaż i kostium dają nam więcej luzu.
і одного з трьох міністрів, помічників.
To ostatnia opera napisana przez Pucciniego. Kompozytor nie zdążył jej jednak skończyć. Opowiada historię okrutnej księżniczki Turandot, o jej rękę stara się książę Kalaf.
Міхал Знанецький дуже здивував своєю трактовкою фіналу.
Michał Znaniecki bardzo zaskakuje swoim potraktowaniem finału. Byłem na wielu przedstawieniach, wiele też widziałem w zapisie filmowym.
Тому що я знаю багато постановок і бачив і наживо, і багато переглядав.
To chyba po raz pierwszy jest takie rozwiązanie fabuły. Widz będzie zaskoczony.
Opera Turandot Giacomo Pucciniego w reżyserii Michała Znanieckiego weszła już do repertuaru lwowskiego teatru.